Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na pierwszy dzień lipca. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Mateusza, rozdział 8, wersety od 23 do 27. Gdy Jezus wszedł do łodzi, poszli za nim jego uczniowie, a oto zerwała się wielka burza na jeziorze, tak, że fale zalewały łódź, on zaś spał. Wtedy przystąpili do niego i obudzili go, mówiąc: Panie, ratuj, giniemy. A on im rzekł: Czemu bojaźliwi jesteście, ludzie małej wiary? Potem powstawszy, zgromił wichry i jezioro i nastała głęboka cisza. A ludzie pytali zdumieni, kimże on jest, że nawet wichry i jezioro są mu posłuszne. Moi drodzy, pewnie nieraz już słyszeliśmy ten fragment Ewangelii, nieraz zastanawialiśmy się nad nim. Dzisiaj widzimy, że Jezus rzeczywiście jest Bogiem Wszechmocnym, ma moc uciszyć burzę na jeziorze, ale też myślę, że warto to mocno podkreślić, że Jezus ucisza nie tylko burzę na jeziorze, On może uciszyć każdą burzę w naszym życiu. Jezus jest tym, który może wnieść pokój do naszego życia. On jest tym, który, jeśli Mu zaufamy, jest w stanie naprawdę zatroszczyć się o wszystko w naszym życiu i jest w stanie być obecnym w każdej rzeczywistości naszego życia. Dlatego też, moi drodzy, zawsze patrzmy na nasze życie z takim zaufaniem, że Bóg jest. Nawet jeśli wydaje nam się, że gdzieś jest daleko, nawet jeśli wydaje nam się, że śpi, mamy rację. Wydaje nam się, bo On jest zawsze Bogiem bliskim. On potrzebuje tylko pozwolenia na to, aby mógł działać. Jeżeli Mu zaufamy, jeżeli pozwolimy Mu na to, by działał, będzie działał. On w codzienności pokazuje nieraz, że się troszczy o nas i myślę, że warto, abyśmy właśnie w taki sposób spróbowali też patrzeć na codzienność naszego życia, na każdy moment, na każdy dzień. Powiem Wam nawet z dnia dzisiejszego taką sytuację. Otóż od pewnego czasu zastanawiałem się, że muszę zrobić badania, przegląd budowlany budynków i tak dalej.
Jakiś namiar do człowieka miałem, zastanawiałem się, kiedy to ma nastąpić i tak dalej, i tak dalej. No i gdzieś tam w planach było, że zrobię to w najbliższym czasie. No i zadzwonił domofon w dniu dzisiejszym i pewien człowiek mówi, że chciałby chwilę ze mną porozmawiać. Potem okazało się, że jest to człowiek znany mi z mojej poprzedniej parafii, jeszcze wcześniejszej z Ostrołęki. No i mówi, że przyjechał właśnie w tej sprawie przeglądów budowlanych. Byłem niesamowicie uradowany, bo nie musiałem go ani szukać, ani zapraszać. Po prostu sam przyjechał, mając świadomość, że po prostu nadszedł czas na te przeglądy. I dla mnie od samego początku był to znak takiej Bożej opatrzności i Bożego czuwania nad wszystkim. I chciałbym zachęcić każdego i każdą z Was do tego, byśmy właśnie w taki sposób spróbowali patrzeć na nasze życie, na to wszystko, co dzieje się wokół nas. Jeśli Bogu ufamy, On będzie troszczył się o wszystko. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten dzisiejszy fragment Ewangelii i za to, że przypominasz nam o tym, że jesteś blisko i że troszczysz się o nas i że jesteś w stanie uciszyć każdą burzę w naszym życiu, że jesteś w stanie zatroszczyć się o wszystko. Dziękuję Ci za Twoją dobroć, za Twoją miłość i Twoje miłosierdzie. Spraw, Panie, abym zawsze Ci ufał i nigdy nie zwątpił. Modlę się także za wszystkich ochrzczonych, aby widzieli w swojej codzienności Twoje działanie i aby zaufali Twojej opatrzności. Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.